Wow. 3 dni temu zrobiłem film na temat swoich problemów oraz na temat tego, co mnie dręczy przez ostatnie, można powiedzieć, pół życia. Cały koncept tego filmu polegał na tym, że wyrzucam z siebie złe emocje, swoje przemyślenia i to sobie idzie w eter. I wszystko jest dobrze. Okazuje się, że film o moich problemach stał się najpopularniejszym filmem na moim kanale. 1000 wyświetleń w ciągu 3 dni to jest kosmos. Ja nie planowałem zrobić tego filmu jakkolwiek dobrego. Ja chciałem tylko wyrzucić emocje z siebie, poucinać momenty, w których się nie odzywałem i tyle. A wy zrobiliście takie coś. Dzięki. Nieironicznie dzięki wam spełniam swoje marzenie jako youtuber, bo nabieram popularności. Dzięki wam. Dziękuję bardzo. Także chcę wam podziękować za wszystkie miłe komentarze, jakie żeście mi napisali, bo szczerze jestem zaskoczony, że w ogóle znalazł się ktoś, kto chciał napisać jakikolwiek miły komentarz. Myślałem, że to będzie też film w stylu, nie wiem, 20-30 wyświetleń, 2 lajki od moich znajomych, to jest wszystko. A znalazło się naprawdę sporo ludzi, którzy napisali do mnie miły komentarz i doradzili mi. Nawet znalazł się jeden ziomek, który do mnie napisał na Discordzie. Więc dziękuję wszystkim jeszcze raz i chcę was poinformować, że wszystko ze mną dobrze. Nie ma jakiegoś wielkiego problemu, żyję normalnie, nie musicie się o mnie aż tak bardzo martwić, ale mimo wszystko, no, dziękuję za te miłe słowa. Jesteście zajebiści.